Jezus Maria, kto naprawdę wie, o co chodzi, to jest taka przyjemność. No nie umiem, brak słów, aby opisać te emocje. Po prostu zajebiście. Kurwa, ale urwa. Ale ciągnik wyprzedzę, kurwa. Pa. Popa, popa, jakie przyspieszenie będzie. Kurwa, ale urwa. Ale ciągnik wyprzedzę, kurwa. Pa. Popa, popa, jakie przyspieszenie będzie.
O kurwa. Przedem, patrzcie, kurwa. No patrzcie, turbo, turbo. Czy się uda? Nie uda się. <laughs> Dobra, jedziemy za ciągnikiem? Nie, no chyba nie pojedziemy. Co pan skręca? Przebiłem ciągnik, kurwa. <laughs> Ale jaja. Ale nie o to chodzi. Działa. Działa. Zawrotne 40 wykręca. Ciekawe, czy to w ogóle cokolwiek słychać. Także tak. No nie udało się. Ale może i dobrze, bo widziałem, że tam może było, nie wiem, 20 motocykli. Myślałem, że będzie, nie wiem, setka i się schowam gdzieś. Że oni będą jechać takie 30 na godzinę, no jak było ich z 10, to kurwa bym ich nie dogonił, bez sensu. Ale teraz to jedziemy do Parku Zielona w moim mieście. <laughs> To jeździł, jeździ, to wie, o co chodzi. O jest. No kiedyś skuterem w Zakopanem byłem. Może trzeba ogarem. No. 205 dwubiegowy. Dobra, odjedziemy, bo to pierdzi. Bo mało. No i tak.
To co za oszołom tu wjeżdża?
Tomka widziałem. <laughs>
To ty! Ale to fajne takie masz.
No kurde, mówię, 87 rok.
Super to.
A ty, ale wiesz co, byłem, wiesz, bo w formie relaksu jest idealnie.
Wiesz, no i co, wiecie co, tak się podjarałem, bo nigdy nie jechałem, nie? Wcześniej tym GN-em jeździłem, ale to nie to wciąż, jakby ja nie mam aspiracji do bycia motocyklistą, bo nie będę nigdy, no nie wiem, jakoś po prostu mnie to nie kręci, ale tak po wsi, takim po wsi nogą jak najbardziej, ale jeżdżenie w takiej paradzie jakby, no fajne doświadczenie, fajnie doświadczyć, więc wiecie, ale dla mnie parada motocyklowa to jest moment, gdzie mamy tych motocyklów, no nie wiem, z 50, chociaż ze 100. Także, nie wiem, motocykliści bardzo punktualni, aż nadto, bo byłem 32, parada miała ruszyć o wpół do, czyli 30, a oni już byli chyba w połowie drogi. Więc jacyś nadgorliwi, nadgorliwi. <laughs> No i najciekawsze jest to, że w sumie dobrze, bo na tej paradzie to chyba, nie wiem, z 20 motocykli jechało, to nie wiem, chyba by nie zwracali uwagi na takiego piździocha, więc finalnie pewnie i tak bym jechał jako taki samotny rider. <laughs> Więc może dobrze, przejechałem się, zobaczyłem. No chyba nie będę, no wiecie jak to jest, trochę smutność mi się zrobiło i się tak, no to może przez tego koronoświrusa. Dosłownie, medialnego wirusa bym powiedział, no ale dobra. No nic. Już wkrótce więcej będzie jakby o całej renowacji na kanale. Troszkę tak z pompą. Nara. O. Znacie tego dzwonka, jak podjeżdżasz gdzieś piździochem? Ludzie widzą, o dobra, fajny retro, może, nie wiem, no tak. No jest to charakterystyczne, jak te wszystkie WS-ki, czy malucha, jak zobaczysz, czy Poloneza i chcesz odpalić i nie odpala. I drugi raz mi się to zdarzyło, że... Czekajcie, o. Drugi raz mi się to zdarzyło, że jak więcej pojeździłem, czyli nie wiem ile ja zrobiłem, 30 km, jest dzisiaj bardzo ciepło, to potem jak go zgaszę, to on nie chce odpalić. A regulowałem go do tej pory na gorąco, nie? Czyli jak już był dotarty, to no rozgrzany dobrze silnik i dopiero regulacja gaźnika, więc wydawałoby się, że Wydawałoby się, że jest ok. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Wydaje mi się, że jest dobrze wyregulowany, ale nie wiem, czy jest sens się zastanawiać, no. Jest to też wiekowy sprzęt. O, widzisz właśnie, na przykład. Właśnie na przykład. No i co teraz? Co mu się teraz zrobiło? No właśnie, wiekowy sprzęt i zastanawia mnie to, no bo tutaj większość takich mankamentów jest powymieniana. Będę jeszcze mówię, nie chcę gadać, co było robione, a co nie. Dlaczego na przykład tak zgasł? Nie wiem, czy może paliwo, nie wiem. No dolewałem dzisiaj paliwa. Aczkolwiek dobra, cieszy mnie to, że odpalił teraz bez problemu. Trzeba poobserwować, no. Strzelam, że większość z was powie tak. Ten typ tak ma. Zresztą za młodu. Pamiętam, że wyglądało to bardzo podobnie. Więcej było biegania za tym czasem niż jeżdżenia. Dawaj, dawaj. No ale to chyba o to chodzi, nie wiem, to są jakieś takie, wiecie, powroty. Jakby mi to nie przeszkadza. Ale mówię, to była druga taka sytuacja do tej pory, co przejadę się, wsiądę, kopnę, to on bez problemu odpala. Także spoko, no. I tak uważam, że jak na sprzęt z 87, dobrze pamiętam, z 87 nie jest źle. O, no dobra, będę dmuchał. Pewnie mi zgaśnie. <laughs> Ja nie. Śmiałem się, mówię, pewnie mi zgaśnie. <laughs> O, można? Ja się nie dziwię. Nawet mnie nie chcieli skontrolować, widzicie? Nawet wiecie. Nawet nie spojrzał, czy mam rejestrację białą, nie? Policjant też człowiek. Ja raczej spotkałem się z dobrymi zwykle. Zawsze do jakiejś tam dogadania z uśmiechniętymi ludźmi. Oni też są tylko w robocie i wypełniają niestety czasem porąbane rzeczy, ale to już nie będę. Też człowiek, wszyscy jesteśmy ludźmi i tyle. Frajda jest niesamowita. Dobra. Nie wiem, czy z tego powstanie film. To teraz powinien wejść jakiś chyba podkład muzyczny.
O, i właśnie. Możecie mi napisać w komentarzu, co to tam mogło się wydarzyć. Dlaczego on zagrzany mi nie zagadał, a zawsze gada. Drugi raz taka sytuacja na wiele, bo jeżdżę nim sporo. Co prawda krótsze dystanse niż dziś. Tak jak mówię, za niedługo pełna taka relacja z renowacji i tyle. Także Jezus Maria, kto naprawdę wie, o co chodzi, to jest taka przyjemność. No nie umiem, brak słów, aby opisać te emocje. Po prostu zajebiście. Trzymajcie się. Ja jadę. Podkład. Bang! Wow. A teraz to mnie dotarło, czy ten policjant nie sprawdzał, czy oni nie mają maseczek w samochodzie przypadkiem? Ja pierdzielę. Zaraz mi ktoś powie, biegi chodzą źle. Spoko, łańcuch jest zaciągnięty. Nie wiem, nie czuję jakichś objawów, żeby mi się to sprzęgło ślizgało. A słuchajcie, no ja ważę sobie troszeczkę, że tak jak to babcie by powiedziały, porządny jestem chłop. Oczywiście nie przesadzajmy. Więc, no słuchajcie, 40 na godzinę to i tak jest dobrze. <laughs> Ale wiecie co, teraz tak sobie na przykład przypominam, nie wiem, czy w ogóle to dam, że jak jeździłem GN-em 125, to tak, też bywało, że on tam potem jak postał, że bywał kapryśny, znaczy bardzo rzadko, ale w ogóle to jest przerąbane, bo ja bardzo mało nim jeździłem, bo to już jest gabaryt, inaczej się trzeba było ubrać już, no już tam wiecie, troszkę poważniejsza sprawa.
Ale... No słuchajcie, nie opłacało mi się tego Giona wyciągać nawet, żeby jechać do sklepu po bułki. No nie opłacało mi się. A słuchajcie, patrzcie, a to chyba dlatego, że przerywam. O, to pewnie dlatego. A ogarka to ja mam non stop na wierzchu. Wyciągam go z przysłowiowej komórki i jadę. Dobra. No i co ci jest? Aha. O, to było dobre, widzieliście? <laughs> Wybrnąłem. Puściłem sprzęgło na jedynce i złapał, ale nie podoba mi się to gaśnięcie. Że on coś tych wolnych obrotów nie dostaje. No ale dobra, nie będę mówić gorąco, bo będzie takiego, może będzie dobrze. O, w ogóle jak Daniel Magda.